Gruczoły układu pokarmowego. Poza gruczołami wydzielniczymi takimi jak ślinianki, wyróżniamy takie gruczoły jak wątroba i trzustka. Wątroba, czyli hepar, jest zbudowana z czterech płatów. Miąższ wątroby tworzą liczne zraziki. Zrazik jest to taki fragment, który ma kształt wielobocznej piramidy, takiej ściętej piramidy, zbudowanej z hepatocytów, czyli komórek wątrobowych. Wątroba jest takim centrum metabolicznym organizmu. Hepatocyty wytwarzają żółć, ta żółć zbiera się w pęcherzyku żółciowym i następnie jest przekazywana do dwunastnicy, gdzie jest jednym z elementów soku dwunastniczego. Wątroba jako centrum metaboliczne organizmu oczywiście musi być też sama odżywiana. Krew wpływa do wątroby dwoma naczyniami. Pierwsza z nich jest to tętnica wątrobowa i jest to odgałęzienie aorty. Dzięki niej jest dostarczana do wątroby krew utlenowana. Żyła wrotna jest to drugie naczynie, które znajduje się tutaj. Odchodzi ono od jelita i niesie ze sobą substancje odżywcze z układu pokarmowego, czyli takie po prostu pożywienie dla wątroby. Taka budowa krwioobiegu, czyli układ wrotny wątroby, zapobiega gwałtownemu wzrostowi stężenia substancji odżywczych we krwi po posiłku. Głównie dotyczy to glukozy, której względnie stałe poza żyłą wrotną stężenie to jeden z parametrów kontroli homeostazy. Odtlenowana krew z wątroby wędruje do żyły głównej dolnej i ona zawiera znacznie mniej substancji odżywczych. Wątroba jako centrum metaboliczne organizmu pełni bardzo wiele różnych funkcji. Przede wszystkim produkcja i wydzielanie żółci. Żółć bierze udział w emulgacji tłuszczów. W wątrobie dochodzi do magazynowania węglowodanów, magazynowania glikogenu, jak również jego rozkładu. Dochodzi także do przekształcenia fruktozy w glukozę oraz resyntezy glukozy. W wątrobie odbywa się również beta-oksydacja tłuszczów, czyli metabolizm tłuszczów. Dochodzi także do rozkładu zbędnych hormonów, wytwarzania protrombiny i heparyny, które biorą udział w krzepnięciu krwi, również do magazynowania witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, takich jak A, D, E i K, oraz witamin z grupy B i żelaza, również do rozpadu hemoglobiny ze zużytych erytrocytów do barwników żółciowych. Wytwarzany jest również mocznik w cyklu mocznikowym i on właśnie zachodzi w wątrobie. W czasie spoczynku wątroba jest to główny generator ciepła. Dodatkowo filtruje ona różne substancje i wydziela substancje takie jak na przykład fibrynogen i heparyna.
W wątrobie powstają białka osocza, takie jak alfa i beta globuliny, oraz dochodzi do syntezy aminokwasów egzogennych. W wątrobie magazynowane są witaminy tylko rozpuszczalne w tłuszczach, takie jak A, D, E i K. Zbyt dużo szkodliwych substancji w pożywieniu czy ogólnie w naszym organizmie powoduje obumieranie hepatocytów i marskość wątroby. Komórki wątroby regenerują się, natomiast regenerują się dość wolno.